Dzień dobry, nazywam się Monika Grześ, jestem psychologiem z przystani psychologicznej, pracuję z dziećmi i młodzieżą. Z perspektywy dziecka, które już posiadamy, ważna jest sytuacja rodzinna, w której znajdujemy się. Dla poczucia bezpieczeństwa naszego dziecka ważna jest stabilność i stałość. Jeżeli nasza rodzina ma jakiekolwiek trudności, konflikty, jeżeli nasze dziecko ma jakieś problemy, znajdujemy się w okresie dużych zmian w naszym życiu, to jest to moment bardzo trudny dla dziecka. Taka informacja o tym, że będzie ono miało rodzeństwo, może spotęgować jego lęki związane z zaburzonym poczuciem bezpieczeństwa w trudnej sytuacji rodzinnej. Jedno jest pewne, dzieci należy informować o tym, że będą posiadały rodzeństwo. Starsze dzieci możemy informować już od samego początku, młodsze nieco później, kiedy pojawi się brzuszek u mamy. Warto pamiętać o tym, że informowanie dziecka o tym, że będzie miało rodzeństwo, jest to proces, czyli nie jest to jedna rozmowa. To informowanie odbywa się również poprzez kontakt z mamą, która jest w ciąży. Dziecko może głaskać brzuszek, mówić do niego, przytulać się. Warto, aby uczestniczyło we wszystkich przygotowaniach, które poczynamy przed narodzinami dziecka. Starsze dziecko może z nami chodzić do lekarza, możemy razem chodzić na zakupy, planować imię dziecka, tak aby nasze starsze dziecko również miało w tym swoją rolę. Warto zadbać jeszcze w okresie ciąży o kontakt dziecka, dobry kontakt dziecka z tatą, aby to starsze dziecko miało wspólne sprawy, miało czas miło spędzony z tatą, aby nie poczuło się odtrącone po narodzinach drugiego dziecka. Kiedy pojawi się nowy członek rodziny, starsze dziecko można włączać w różne czynności pielęgnacyjne, przez to staje się ono niezbędne i ważne.